Witajcie, tutaj Morska Skóra, ale tym razem z chomikiem. W dzisiejszym odcinku Wam pokażę, jak powinno wy wyglądać karmienie chomika. Mam tutaj przygotowane wszystko. I te smaczki, co Wam polecałam, to one... Przepraszam, że pokazałam swoje stare ciuchy. Znaczy nie, że stare, ale no moje ciuchy. Yy, to one wcale nie są dobre. Ale no, po prostu ich nie kupujcie. Albo wyrzućcie kurom. Yy, to po pierwsze, pierwsza rzecz, czasami macie tak, że chodzicie do szkoły i zapominacie karmić swojego chomika. To już Wam pokazuję najlepszy na to sposób. Jak macie wolny dzień, to najlepiej weźcie karmę, jakąś malutką garstkę, może taką, i wsypcie w jedno miejsce. Tutaj mam karmę, nie wiem, czy widać. Tutaj mam karmę, widać. I on jak będzie głodny, to on to wyczuje i sobie wydłubie. Ale no tak, zacznijmy od napełniania miseczki. Czekajcie, zaraz wracam. Jesteśmy, ja mam taką miseczkę, to jest moja stara. To znaczy, to jest, ta była do tej klatki. Yy, większa po prostu, bo mój chomik lubi sobie siadać. A ta mniejsza czasami yy, mu daje coś tam małego do niej, albo yy, ją nasypuje karmę. Zacznijmy, mam taki pojemnik. Tutaj mamy karmę z Versele-Lagi, dalej tą samą. Yy, I ja mu zazwyczaj daję kilka takich, no ten, kilka takich małych miseczek. No nawet nie, że małych miseczek, ale no. Tak. Smykamy. Czekajcie. Nic się nie stało, czekajcie. A, nie, nie, jednak pies nie chce wyjść. E, to teraz mu sypię zioła. Pojemnik jest porysowany, ale to od zewnątrz. Miałam taki fajny z Pepco, ale gdzieś go przegibałam. Właśnie będę robiła za niedługo haul. To, co kupiłam ostatnio, bo chcę się wybrać. To ja kupiłam wczoraj, te zioła kupiłam wczoraj swojemu chomikowi. Trudno się to otwiera, poczekajcie. Ojoj. Zapach jest boski. Takie zioła. Z herba, z Herbapets. I tak robimy. Bierzemy trochę ziół. I gotowe. Co to jest? Jak ktoś co to jest? Nie wiem. No. Robię to krześle od biurka i na pufie, żeby nie było.
Mamy tutaj wspólny zielnik, który nie wiem, czy uda mi się rozwiązać, zaczekajcie. Kupić takie małe pojemniki zielone, są w Pepco i e, na zioła, na zioła i na karma chyba zmienię wszystko. Worek rozerwać, jak zawsze. Teraz posypiemy trochę tych ziół, bo mam dwa, dwie mieszanki ziół. Tak to się nie za bardzo sypie. O, sypie się. Oj, oj, oj. Dobra, zaraz się pozmiatam. Mam nadzieję, że pies tutaj... Poczekajcie, bo pies który został wczoraj ukąpany. Dobra, pod łóżko. <laughs> e, chciał tu zjeść. Zamykamy. Co ja teraz zrobię? Dobra, wsadzę to tak. Gryzaczki tutaj mam takie. To są też z Herbal Pets. Zioła chowam. Miseczkę cho chowam. Już myślałam, że się za będę już śpiewać. Miseczkę chowam. I wstawiam taką gotową miseczkę. Chociaż zaczekajcie chwilę. Nie czekajcie, bo taka miseczka jest już gotowa. Chomiki powinny właśnie dostawać taką dawkę. Znaczy, ja tutaj nie mam za wielu właśnie nie rzeczy, ale za niedługo będę nagrywała to, co kupiłam na swojego chomika. Miseczkę wkładamy. Wodę ma wymienioną. Piasek też. Tutaj ma... Nie, już nawet nie pamiętam. Tutaj sobie mój chomik robił tunel, ale ja tam wsadziłam rękę i mu to zwa e, zwaliłam. Trzeba go wyciągnąć. Siema, chodź. Chodź, chomik. Pracuś. Wychodzi. Chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj do pana. Oj, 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 nie uciekaj. Wyszedł z tubem. I popatrz, tutaj masz karmę. Zobaczymy, już chyba będzie jadł. Teraz włączę muzyczkę, tak jak ostatnio, i będziemy patrzyli, jak to je chomiczek chowa. Dobra, muzyczka czy start? Tak? Dobra.
Tak, co nagrywać, bo lubię bardzo występować. Z muzyczką i piszcie w komentarzach tutaj, co mam jeszcze nagrywać. Yy, ostatnio powiem taką jeszcze jedną rzecz. Mój chomik ciągle spał w tym domku. Albo pod półeczką w swoim legowisku. Oj, przepraszam za sikana. Już go muszę schować. A teraz ciągle śpi w swoim starym pierwszym domku. Nie no, nie pierwszym, ale tylko pierwszym drewnianym. To pa pa!